I oto w tej czteroosobowej grupie biegnie największy wygrany dzisiejszego dnia. Dudczyk Wojtek. Otwórz okno. Wojtek! Wojtek! Żyjesz? Dawaj, dawaj! Dobra. Teraz gonimy peleton.
To Miłosza staniemy, to od razu go zaparkujemy.
I oto peleton dzisiejszego biegu. I raz, i jadą, jadą! Dawaj, dawaj. Peleton. Przybliżenie na koleżanki. I przybliżenie na atrakcję dzisiejszego dnia. Panią koleżankę. I jedziemy teraz na pit stop na piąty kilometr do Miłosza.